Jedziesz za szybko. Jest ciemno i ślisko. Proszę cię, zwolnij.
Na zakręcie kierowca pana nie zauważy.
Proszę pana, tam jedzie następny samochód. On się nie zatrzyma. Niech pan uważa!
Ofiary wypadków. Nie widzisz ich, nie mogą cię ostrzec. Użyj wyobraźni. Kampania realizowana przez Policję i Krajową Radę Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Partnerem akcji jest PZU.